Witajcie w ten zimowy wieczór. Śniegu trochę dosypało znowu. Lekki mróz trzyma, tak koło dziesięciu, około, minus. Już za dawno coś było o mojej czterdziestce. Postanowiłem coś nagrać. Walczyłem ostatnio parę dni z tymi obrotami wolnymi, takimi falującymi. Trochę to jakoś ogarnąłem. Się uspokoiło, ale jeszcze do ideału brakuje. Wychodzi na to, że ktoś tam pisał w komentarzu, że obudowa pompy ma już luz i ta piasta w pompie ma luz i zapewne dlatego tak się dzieje. Bo jak poluzuję pompę od, od bloku, od silnika, to zaczyna pompa tak trochę delikatnie się poruszać. I wtedy obroty się stabilizują. W miarę już równo chodzi. To albo teraz kupować drugą obudowę nową i piastę, albo nie wiem, inną pompę wstawiać. To od, co mam od Avi, od ciężarówki. Myślę kupić większe sekcje, wymienić i... Tylko tam też jest problem, bo nie pasuje na zapłon. Trzeba dorabiać klin o połowę, przesunąć na klinie to, to ten, te sprzęgiełko. No i regulator obrotów też, on jak to jest od samochodu, to on jakoś inaczej działa. Po dodaniu całego gazu on tak wolno na obroty wchodzi i tego nie można wyregulować. Ja wstawiłem stary regulator od starej pompy od osiemdziesiątki, jeszcze starego typu, z takim korkiem na wierzch, co jest od góry. No i na tym regulatorze dobrze już chodził, ta pompa chodziła, no tylko miała za małą dawkę. Nie było takiego pierdolnięcia, jak tutaj przy tej na przykład. Trochę oślepia te światło, może być bez tego podświetlenia. Słabo widać. Tylko chmura czarnego dymu. Tu sobie dorobiłem, też nie widać będzie. Dobra, może kiedy w dzień nagram. Dorobiłem do dźwigni od tura, do joysticka przycisk do włączania sprzęgła.
Może trochę się przejedziemy drogą? Zobaczymy. Słabo widać. Teraz jadę jedynką. Założyłem z przodu opony od osiemdziesiątki, te większe. To teraz sprzęgło bardzo puszczę już szybko. Te co mam na wale, przeciążeniowe, żeby półosiek nie ukręciło. Myślę podkładkę podłożyć jakąś, ale się obawiam, żeby mi potem półosiek nie, upokrę- nie poukręcało. Trochę zawiane było. Może wyłączę napęd, bo głośno będzie. Przy jeździe na pusto na czwartym biegu na pełnym gazie daje prawie bara jednego komina. Moim zdaniem za dużo. Trzeba jeszcze dawkę zmniejszać. Dzisiaj zmniejszałem, ale jeszcze chyba za mało. Bo strasznie na czarno kopci, jak przegazuje. A gdzie tu się teraz zawrócić? Daleko nie będziemy jechać. Oglądamy w tą zaspę. Jak co, przyjadę, drugi wyciągnę. Idzie jak dziki. Tamten już też mam złożony napęd. Już parę razy śnieg odgarniałem, spychałem.
A, tu napęd mam wyłączony, to tam tak ciężko idzie. O. Słychać było, jak sprzęgło przeskakiwało. Przy wyjeżdżaniu z zaspy. I czwóreczka. Tu trochę mamy pod górkę, damy. Jak koła krę- kręcę w miejscu. Przy wyłączonym napędzie. Dupę rzuca. Nie będziemy katować, żeby korba nie wyszła bokiem. Aż zaczęło śmierdzieć. Driftem poszło. Najgorzej, że ta turbina, co teraz jest zamontowana, jej ciśnienie do ładowania jest regulowane pod ciśnieniem. I nie ma to, to jak tego teraz podłączyć za bardzo, żeby ograniczyć ciśnienie do ładowania. Dobra. Wjeżdżam do garażu. To tyle. Trzymajcie się. Tu jeszcze takie postscriptum. Jak odpala ciepły. Mi się zdaje, że nieźle.